Siemano.
W dzisiejszym filmie pokażemy Wam nową furę Mikołaja.
Zapraszamy.
Siemano.
Zacznijmy od tego, co najważniejsze, czyli od podłogi. Podłoga jest bardzo dobra. Jedyne miejsce, które rdzewieją, taki nalocik mają, to pas przedni. Tu pewnie będzie widać. Przechodząc dalej, pod szybie trochę z jednej i z drugiej strony w tych samych miejscach. Idźmy dalej. Progi są całe. Podłoga ogólnie jest cała, uwierzcie. To akurat się udało. No i pas tylni, który też właśnie ma takie naloty, trochę podrdzewia już. To teraz to drugie, co kiedyś było pierwsze, mianowicie silnik. Jest to zabójcze 1.1, 50 koni, jakieś 100 newta, myślę. Nie patrzyłem w danych nawet, bo nie było po co.
Gaźniczek. Nie wiem, czy będzie go widać. Coś tam jest. Tu kolektorek wydechowy. No i to, co się rzuca w oczy, to to, że miejsca jest pełno. Wszedłby silnik dwa razy większy. Bo pod tą maską w zasadzie nic nie ma.
Dobra, to teraz pokażę Wam, jak działają lampy. To są światła pozycyjne właśnie. Można zmieniać kolorki, całą paletę mamy. Bardzo ładnie są tu jeszcze jakieś chyba tam mody, że to będzie migać zaraz. Czy tam się same będą zmieniać te kolory. O, macie dyskotekę.
Wow!
I tak możecie jeździć na imprezy pod remizę. Jak miejsca z przodu jest w miarę dużo, bo nie ma i tunelu, za bardzo nic nie ma, boczki są cienkie, wszystko jest minimalistyczne tak naprawdę. To zobaczmy, czy usiądę sam za sobą. I to jest misja. No tak. Mieszczę się, jakby miał tak siedzieć trochę ciężko, aczkolwiek kolana mi się mieszczą. Jeśli mielibyśmy jechać 5 osób, bo auto jest pięcioosobowe, to byłby naprawdę duży problem, ale jak jedziemy w czwórkę, to w sumie byśmy się zmieścili jakoś, na pewno byśmy sobie poradzili. Myślę, że tak. I tu jest fajny bajer. Będzie widać.
Będzie.
Jest popielniczka elegancka dla palących. Tak.
To teraz zobaczmy, jak wygląda miejsce w bagażniku. Nie będziemy wchodzić, bo byśmy się nie zmieścili, krótko mówiąc. Tak, to tak łupie właśnie, to tak łupie. Jest potężne. I tak, w środku ciężko siedzieć, lusterka się telepią. Szyby, plastiki, wszystko.
Teraz nagramy dla Was pomiar głośności audio, żebyście zobaczyli, jak ta tuba łupie.
Pierwsze wrażenie, a raczej odczucie może, co da się zauważyć dość mocno, jest to, że auto w ogóle nie chce jechać. Tak, 50 koni nie daje rady. Na takiej budzie to ma do sety bodajże coś w okolicy 20 sekund. Także nie będziemy mierzyć, bo ta karta pamięci by się skończyła. I tak, nie nagramy pomiaru, ale dane pokazują, że tam właśnie te 20 sekund, czy nawet tam 19,6 jest. Ogólnie auto nie ma wspomy, więc układ kierowniczy jest dość dobry. Nie mam zbieżności, a tak poza tym to jest spoko, prowadzi się fajnie w zakrętach. Nie ma czegoś takiego, że to auto się jakoś tak nadmiernie buja, czy nie wiadomo co mu się tam dzieje. Fajnie się jedzie w zakrętach, się dość trzyma. Opony są cienkie, bo tam 155 szerokość.
To jest w ogóle 13 cali tutaj, więc malutkie kółka. Z miejsca pasażera powiem tyle, że nie ma tu nic, co miałoby mi umilić podróż, ale fotele są wygodne w miarę. Siedzi się całkiem spoko. Co więcej mogę powiedzieć? No jest jakaś tam rączka na drzwiach, można oprzeć rękę. Szkoda, że nie ma podłokietnika po środku, bo jestem fanem podłokietników. No mamy tutaj rączkę dla bojących się. Wnętrze jest całkiem przyjemne, dosyć miękkie są te boczki. Dużo przestrzeni jest ogólnie. Fakt też, że jestem mocno odsunięty do tyłu, więc to dlatego. No już jadąc tym autem w 4 osoby byłoby raczej ciasno i podróż byłaby, myślę, no dosyć powolna, bo jednak dodatkowa masa w tym aucie robi znaczną różnicę po prostu w przyspieszeniu, w odczuciu tego, jak to auto jedzie, więc najlepiej jeździć tym autem samemu. No i właśnie po to Mikołaj je kupił, żeby sobie nim śmigać do szkółki i z powrotem.
No, auto stricte na zimę. Tak, to nie tu napęd, ale tu nie chodziło o to, żeby latać. Do latania jest ściera, przynajmniej teraz. A auto takie jest, znaczy było potrzebne do tego, żeby po prostu właśnie dojeżdżać, żeby mało paliło. Do jeżdżenia, tak, do sklepu po bułki na co dzień.
Typowe daily na krótkie, krótkie trasy.
Skrzynia biegów jest dość precyzyjna, te biegi wchodzą tak ciasno, bym powiedział, z lekkim oporem. Nie ma tego kliknięcia, dźwignia chodzi dość długo, ale wbija się te biegi pewnie. Nie ma czegoś takiego, że gdzieś szukamy tego biegu, że nie wiemy, czy mamy trójkę do końca. A propos trójki, to właśnie trójka trochę słabo wchodzi. Coś tam jakieś ściągnięto się, no.
No, pewnie synchronizatory się nie zgrywają czy coś. W takich autach to jest standard, ale z tym się jeździ i nic nie trzeba z tym robić, więc to żaden problem.
Ogólnie auto ma wsadzone radio z dużym wyświetlaczem dotykowym, co najciekawsze, zobaczycie na przebitkach. No i tak, jak już jest to radio, to gość, od którego kupiłem, wsadził też tubę, która naprawdę łupie i to sążnie, także po prostu, nie wiem, trzęsą się szyby, plastiki i bagażnik podskakuje. Słychać to na zewnątrz, co jest śmieszne, bo jedziesz po mieście i wszyscy się oglądają, a to taki gruzeł, który jest małym pierdzikułkiem, nie słychać nawet wydechu, choć jest na przelocie częściowym. No.
Nie słychać wydechu, ale słychać muzę. <laughs>
A i co jeszcze z takim autem dość starym, to plus jest do hamulców, bo hamulce są naprawdę spoko, zatrzymują koła, co w przypadku niektórych aut nie występuje. No i tak, hamulce są dobre, ostatnio miałem nawet hamowanie takie dość, dość awaryjne. A i najważniejsze, o czym zapomniałem, działa jedna bardzo ważna rzecz, tak zwany ręczny. I właśnie jak to nagrywamy, który dzisiaj jest dzień, sobota, to jechałem sobie i stwierdziłem, że na zakręcie zaciągnę łapę. I tak zaciągnąłem łapę na zakręcie 90 stopni na skrzyżowanku, że mnie obróciło o 180 stopni <laughs> i musiałem jechać w drugą stronę. Także łapa jest naprawdę mocna, mocarna. Też fakt, że te opony są cieniutkie i rzuca, a propos obrotu jeszcze można, pewnie skutkiem tego jest to, że auto jest dość krótkie i naprawdę łatwo się tym parkuje, łatwo się tym jeździ po prostu. Jak się obrócimy do tyłu, to widzimy każdy kant samochodu tak naprawdę. Maskę też możemy zobaczyć. Jak siedzimy tak prosto, to widać maskę. Ale ja wiecie, chyba tak niżej.
Niżej.
To wrażenie gleby, nie? Wiecie, o co chodzi.
O, warto powiedzieć, że ogrzewanie działa tutaj bardzo dobrze, bo w środku mamy tutaj taką parówę, że ja zaraz się po prostu rozbiorę. No jest ciepło. Jest ciepło i dobrze, bo zimą to jest ważne. Problemów z ogrzewaniem zimą nikt nie chce mieć. No, także przez te najbliższe parę miesięcy miejmy nadzieję, że autko będzie się spisywało wzorowo.
Jest to najbiedniejsza wersja Fiesty. Jest to model wyposażeniowy C, czyli najgorszy. Nie ma tu nic, absolutnie nic. Jedynie właśnie ogrzewanie, klima też nie ma, jest podgrzewanie tylnej szyby i światło przeciwmgielne. To można zaliczyć do nie wiem czego.
Wyposażenia dodatkowego, no. <laughs> Widzieliście już, jak auto wygląda, jak jeździ. Teraz ja zadam kilka pytań Mikołajowi. Mianowicie, czy jesteś zadowolony z zakupu?
Jestem bardzo zadowolony. Pierwszego dnia już byłem mega zajarany, ale z każdym dniem miłość do tego auta jest coraz większa, naprawdę.
Bo auto, tak jak już wcześniej wspominaliśmy, kupiłeś po co?
No na zimę, żeby dojeżdżać po prostu do szkoły, tam parę kilometrów. I tak naprawdę chciałem uzyskać tylko i wyłącznie małe, kompatybilne auto, które mało pali, nie?
No to miejmy nadzieję, że te założenia się spełnią, auto będzie bezawaryjne. Czyli podsumowując, czy warto kupić takie auto?
Myślę, że tak, aczkolwiek gdybym miał na przykład większy budżet, to na pewno kupiłbym coś innego. Na przykład nowsze przede wszystkim, nowsze auto, które też by pewnie mało paliło, na przykład silniki już z turbiną przecież nowe też bardzo mało palą i do miasta się nadają, tak? Więc tutaj tylko i wyłącznie zakup był spowodowany tym, że miałem taki budżet i taki samochód się znalazł, więc tak, no ja jestem zadowolony, mi się auto podoba, jeździ, jest dobrze.
I to najważniejsze. A komu polecałbyś takie auto?
Takie auto bym polecał, nie wiem, w sumie komuś, kto nie jeździ w trasy, na pewno. Jakieś tam dalsze, wiadomo, że do pracy 30 km już bym nie chciał w sumie dojeżdżać. Choć można, jak najbardziej. Ale myślę, że w sumie, nie wiem, i dla starszych, i dla młodszych. Jak stary człowiek sobie jedzie do sklepu, to też sobie pojeździ takim, a młody do szkoły też może takim pojechać. Zależy, jakie mamy wymagania.
Także to była właśnie takie pierwsze oględziny nowego auta Mikołaja. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału, żeby być na bieżąco. No i zapraszamy Was też na naszego Facebooka i Instagrama. Linki macie na dole w opisie tego filmu. My się z Wami żegnamy. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiamy, siema.
Siema.